Co to, zaczep czy ryba? Ryba. Mały szczupaczek. Ojeju, chłopie. Tu chyba... O, to może ci dużo grozić w takim miejscu. Dobra, na wędce. <laughs> Jesień, słuchajcie. Prawdziwa jesień. <laughs> Dobra. Paluszek, ciach. Otwieramy buzię. O. Głodny kolega. Puścił, lekko wziął bardzo. Ale lekkie branie, ja dziękuję. Nie był mały.
Takie miejsce jak to, w którym teraz jestem, to jest sześć metrów i tak naprawdę dno jest już czyste, ale jest tu bardzo blisko roślinność podwodna, bardzo blisko są fajne warunki dla, dla szczupaka, żeby, żeby czuć się bezpiecznie, żeby mieć dobre miejsce do polowania. Tu, gdzie te ryby się mm, grupują, bo ich tu jest na pewno dużo tego białorybu, ponieważ tu jest zaraz bardzo głęboko i, i tu bym upatrywał takiej szansy na, na złowienie właśnie szczupaka. Jesienne łowienie w najlepszym wydaniu, słuchajcie. Huh. Popływałem trochę po głębokiej wodzie, nic. Przepłynąłem się na płytką wodę. Uff. Ale. O. Sorry, że nic nie widać. Kurde, znowu mam kamerę źle ustawioną.
Skakuj, kurwa, jesteś. Czemu się obróciło, kurwa? Zobaczcie, shadteez dwadzieścia siedem. Mierzymy. Piękna ryba, już najedzony. Mamy tutaj taki odkażacz jeszcze do ran dla ryb. Piękny szczupak, jesienny. Jak wam kotwica wejdzie w linę albo w coś innego. Po prostu najłatwiej jest spłaszczyć zadziory i, i tyle. E, mocno już guma dostała przez ten hol. To zbrojka wykonana samemu z drutu, ze stali nierdzewnej. jeden przecinek dwa milimetra. Spisała się doskonale. Dzisiaj ją robiłem dosłownie przed wyjściem na ryby. I tak jak mówię, opatrzyłem sobie tą przynętę, bo uważam, że te warunki atmosferyczne są idealne właśnie do takiego koloru yy, przynęty. To jest duża przynęta, więc o mocnej pracy, więc robi trochę zamieszania, mimo że prowadzona wolno. No i tyle. A, ładny jest. Uh. Ja pierdolę, niespodziewanie, słuchajcie.
Jest na jedną kotwicę zahaczony, więc go muszę szybko wyciągnąć do podbieraka. Ech. Myślałem, że sobie ręką podbiorę, ale nie. Czułem, że to miejsce może przynieść mi rybę. Uff. Jest.
Siemanko, tu Maciek, e, tym razem z warsztatu od siebie, z piwnicy. Ym, Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Mam do oddania trochę przynęt, na które kiedyś łowiłem, które mi gdzieś tam towarzyszyły przez e, większość mojego wędkarskiego życia. Są to przynęty gumowe, e, nie jest ich jakaś zatrważająca ilość, ale troszkę ich jest. Od e, mansów, relaksów, e, poprzez e, Berkleye do Savage Geara i tym podobne. Więc chciałbym oddać te przynęty, mógłbym się ogłosić gdzieś na forum, po prostu napisać, ale postanowiłem, że fajnie będzie, jeśli ktoś z Was wykaże się jakąś aktywnością pod moim filmem. Wtedy ja sobie wybiorę osobę. Może by to być komentarz odnośnie tych przynęt, czemu chcecie mieć, czy odnośnie filmiku. Nie ma to dla mnie większego znaczenia. Chcę je po prostu oddać. Zakładam, że będzie to osoba, która rozpoczyna swoją przygodę z wędkarstwem albo gdzieś jest na początku tej drogi, bądź z jakichś innych powodów chciałaby mieć te przynęty, więc zapraszam Was serdecznie. Ja wysyłam tą paczkę na swój koszt oczywiście, plus dorzucam jeszcze fajną przynętę, której nie znajdziecie na pewno w, w pierwszym lepszym sklepie, o ile w ogóle tutaj w polskich sklepach. Dosyć unikatową, nie tanią, więc zapraszam Was, chętnie, chętnie oddam w dobre ręce osobie, która też się pasjonuje albo właśnie złapała bakcyla wędkarskiego, przynęty spinningowe, więc tyle. Trzymajcie się, połamania, heja!